Ja. Witajcie w 18. Cekaziku. Nadal trwa ta przerwa od szkoły, więc o szkole <laughs> nawet nie zdołałem zmienić obrazu na mojej kamerze. Więc dzisiaj krótko, żeby nie było za bardzo o niczym, to powiem wam sprawy organizacyjne. Ja bardzo nie lubię, jak ktoś mnie ocenia, ale nie wiem za co. Więc bardzo proszę bardziej o komentarze, aniżeli o łapki. Chociaż i tego, i tego jest bardzo niewiele. I jedyne, co wam mogę powiedzieć, to mogę was zaprosić na moje nowe filmy na drugim kanale. No, można powiedzieć, nie miałem za bardzo czasu do nagrywania, nagrałem tylko dwa odcinki z Minecrafta, ale mam nadzieję, że... Bo można powiedzieć, że w trakcie szkoły mi się wydaje, że mam więcej czasu niż w trakcie, gdy nie ma szkoły. Nie wiem, takie głupkowate wrażenie jest. I raczej będę nagrywał, jak jest szkoła. Dlatego macie dopiero dwa filmy i czekajcie. Więc mamy załatwione. A i jeszcze pamiętajcie o moim konkursie, który się od dawien dawna już czai. Ten z tym durnym napisem. Chodzi o to, żeby zgadnąć, co jest przedstawione na napisie. Podpowiem, że to pierwsze to coś to nie jest litera, to jest, no, to jest jakiś znak z klawiatury. No i tak krótko, żeby nie było przedłużania, to tyle. Cześć.